Cześć! Aby łowić jesiotry, warto zastosować kilka sprawdzonych metod i technik. Oto kilka kroków, które mogą zwiększyć Twoje szanse na złowienie jesiotra. Podczas polowania na jesiotra warto poszukać go w spokojnych wodach. Jesiotry preferują głębokie doły, przybrzeżne kępy roślinności oraz miejsca w pobliżu mostów i innych przeszkód. Miejsce żerowania. Jesiotr wybiera miejsca z twardym dnem, gdzie może żerować na mięczakach i innych organizmach wodnych, które naturalnie występują w danym akwenie. Podczas wyboru przynęty na jesiotra warto zastosować tak zwane śmierdziuchy. Świetnie sprawdzą się kulki proteinowe czy pelet o intensywnym rybnym i mięsnym zapachu. Dobrym rozwiązaniem może okazać się zastosowanie kawałków wędzonej ryby, mięsa wołowego czy wieprzowiny w postaci kostki wykrojonej z serca czy wątroby. Z powodzeniem wykorzystaj żywe przynęty, takie jak pęczek rosówek czy żywca w postaci płotki lub uklei lub specjalnej esencji zapachowej dedykowanej dla jesiotrów, które dodatkowo uatrakcyjnią Twoją przynętę. Jesiotr ma niezwykle wyostrzony węch, dlatego właśnie te przynęty mogą okazać się najskuteczniejsze. Podsumowując, połów jesiotra to niezwykłe wyzwanie, które pozostawia niezapomniane wspomnienia. Wędkarskie emocje towarzyszące złowieniu tego pięknego gatunku ryby są niezastąpione i stanowią satysfakcję dla każdego prawdziwego wędkarza. Powodzenia!